Wyobraź sobie taki scenariusz. Zaczynasz dropshipping. Kupujesz sklep, personalizujesz go pod siebie, dodajesz produkty, tworzysz content na social mediach i widzisz, że to naprawdę zaczyna działać. Ale nagle jest zderzenie z rzeczywistością. Pierwsze zamówienia wpadają, ty zarabiasz, ale co za tym idzie, pojawiają się myśli o podatkach, księgowości, fakturach, a do tego co jakiś czas zwroty produktów. W takim momencie większość osób myśli sobie, że to jest chyba nie dla mnie i po prostu się poddają. Tyle, że po co od razu rezygnować? Gdyby te tematy były nie do rozwiązania, to przecież nikt by na tym nie zarabiał. A przecież doskonale wiesz, że są osoby, którym ten model realnie odmienił życie. To oznacza jedno. Jeśli rzeczywiście chcesz zacząć zarabiać na dropshippingu, musisz wiedzieć, jak sobie z tym wszystkim poradzić. I dokładnie po to powstał ten film. Rozwieję w nim wszelkie wątpliwości związane z trudnymi tematami w dropie i pokażę Ci, jak w prosty sposób możesz poradzić sobie z trzema głównymi problemami, z którymi zmaga się dosłownie każdy, kto zaczyna. Podatki i działalność, księgowość i faktury, a także zwroty i hurtownie. Czyli wszystko, co na początku może wydawać się skomplikowane, ale wcale takie nie jest, jak ktoś wytłumaczy Ci to od A do Z. I to właśnie zrobię w tym materiale. Podatki i działalność. Co ważne, warto zadać sobie pytanie, czy dropshipping w ogóle jest legalny? Nie trzymam Cię w niepewności, tak, dropshipping jest w 100% legalny, z tym, że jak w każdym innym biznesie są pewne zasady. Po pierwsze, sprzedajesz online, czyli musisz zadbać o dobry regulamin i politykę prywatności. Takie dokumenty możesz wygenerować automatycznie, na przykład przy użyciu generatora dokumentów w panelu ecomfly, dzięki czemu nie musisz wykupywać indywidualnych konsultacji z prawnikiem, które nierzadko kosztują kilkaset złotych. Po drugie, musisz mieć legalne źródło produktów, czyli nie możesz sprzedawać podrobionych produktów, np. z logiem Gucci czy Louis Vuitton, ale to jest raczej oczywiste. I po trzecie, dokumentacja sprzedaży, czyli wszystkie faktury, dowody sprzedaży i tak dalej, nawet jeśli jeszcze nie masz działalności, ale do tego jeszcze przejdziemy. To są takie trzy punkty, o które musisz zadbać, jeśli chcesz działać legalnie w dropshippingu. I teraz najważniejsze, czy musisz od razu zakładać firmę? Otóż nie musisz. W Polsce jest coś takiego jak działalność nierejestrowana i to jest idealne rozwiązanie na start pod jednym warunkiem, że masz ukończone 13 lat. Dopóki twoje miesięczne przychody, czyli w tym przypadku sprzedaż, a nie zysk, nie przekroczą 3499 zł, I 50 groszy, czyli 75% minimalnego wynagrodzenia w tym roku, nie musisz zakładać firmy. Wystarczy, że prowadzisz prostą ewidencję przychodów i kosztów i rozliczasz się tylko raz w roku, czyli w zwykłym rozliczeniu PIT 36, gdzie wypełniasz dosłownie kilka rubryk. A co jak przekroczysz ten limit? Masz wtedy 7 dni, żeby zarejestrować działalność w CEIDG. Po prostu wchodzisz na stronę biznes.gov i wypełniasz prosty formularz online. Przy czym, aby zarejestrować taką działalność, musisz mieć ukończone 18 lat. W przeciwnym wypadku możesz założyć ją na rodzica lub na siebie za jego zgodą, co może być troszkę bardziej czasochłonne. Dobra, to teraz podatki. W polskim prawie jest kwota wolna od podatku. Dopóki nie przekraczasz 30 tysięcy złotych dochodów w skali roku, nie musisz płacić podatków. Po przekroczeniu tej kwoty musisz wybrać formę opodatkowania. Tutaj widzisz aktualne formy opodatkowania do wyboru, wyświetlają się teraz na ekranie. W tej kwestii najlepiej skonsultować się z wybraną księgową i nie kombinować samemu, bo Twoim zadaniem jest sprzedaż i skupienie się na niej, a księgowości księgowanie. Okej, a co z VAT-em? O co z tym wszystkim chodzi? Na początku możesz korzystać ze zwolnienia z VAT, dopóki nie przekraczasz 200 tysięcy złotych obrotu rocznie. Czyli na ten moment prawdopodobnie nie musisz się tym przejmować. Z tym, że uwaga, są produkty, które z tego zwolnienia są wyłączone. Więc jeśli sprzedajesz produkty z kategorii, które widzisz teraz na ekranie, musisz być VAT-owcem od początku. Jeśli ich nie sprzedajesz, możesz spać spokojnie, dopóki nie przekraczasz tego limitu. Jak przekroczysz i będziesz VAT-owcem, to dalej możesz spać spokojnie. No dobra, a jakie są koszty prowadzenia działalności, jak już ją zarejestruję? Na początku masz tak zwaną ulgę na start, która sprawia, że koszty są znacznie mniejsze. Czyli przez pierwsze 6 miesięcy w ogóle nie płacisz składek społecznych do ZUS-u. Płacisz jedynie obowiązkową składkę zdrowotną, której wysokość zależy od Twojej formy opodatkowania. Do kosztów dochodzi jeszcze księgowość, czyli około od 150 do 400 zł miesięcznie, w zależności od biura, które wybierzesz i od skali Twojego biznesu. I to tak w zasadzie na tyle. W dużym uproszczeniu średnie koszty takiej działalności na samym początku mogą wynieść od nawet 400 zł miesięcznie. Księgowość i faktury. Skoro wiesz już, kiedy zakładać działalność, jakie są Twoje koszty i jak działa podatek VAT, to teraz naturalnie pojawia się pytanie, a co z księgowością? Czy muszę mieć księgową? Jak to wszystko wygląda? Na start najlepsze, co możesz zrobić, gdy przekroczysz limit działalności nierejestrowanej, to zwyczajnie skorzystać z księgowości online.
Dlaczego? Bo po pierwsze, nie musisz nic zanosić fizycznie, niczego drukować ani tracić czasu na jeżdżenie do biura. Wszystko robisz zdalnie, tak samo jak działa Twój biznes. A po drugie, samemu prawdopodobnie byś się w tym wszystkim pogubił i prędzej czy później i tak byś musiał skorzystać z księgowości. Zaoszczędzi Ci to mnóstwo czasu. Naprawdę jedna pomyłka w rozliczeniach, źle wystawiona faktura albo zapomniany termin może Cię naprawdę kosztować sporo nerwów. A taka księgowa pomoże Ci założyć działalność na starcie, zajmie się rozliczaniem faktur i kosztów, a także doradzi konkretne formy opodatkowania w dropshippingu. Na koniec miesiąca tylko dostajesz rozliczenie i wiesz dokładnie, ile masz zapłacić podatku, ZUS-u i masz temat z głowy. Ale zanim zdecydujesz się na konkretną firmę, zwróć uwagę na kilka rzeczy. Przede wszystkim, czy są wiarygodni i mają pozytywne opinie. Czy znają się na dropshippingu? To jest absolutna podstawa, bo nie każda księgowość jest przystosowana do tego modelu. Czy rozliczają się zbiorczo faktury? Czy pomogą Ci z rejestracją VAT i założeniem firmy, jeśli przekroczysz limity? I czy mają panel albo apkę, gdzie możesz wszystko śledzić w czasie rzeczywistym? Przykładem takiej księgowości jest chociażby Infact. Podaję ją jako najpopularniejszy i sprawdzony przykład, a jest ich naprawdę sporo. Ważne, żebyś wybrał coś sprawdzonego. Tak jak już wspomniałem, koszt takiej księgowości to około 150-400 zł miesięcznie. A jak to wygląda z paragonami i kasą fiskalną? Tutaj dobra wiadomość. Nie potrzebujesz mieć kasy fiskalnej, jeśli prowadzisz sprzedaż wysyłkową i wystawiasz faktury. Oczywiście możesz ją mieć, ale nie musisz. Czyli dodajesz do regulaminu fragment, że dowód zakupu jest przesyłany mailowo. Wtedy informujesz hurtownię, aby w przesyłce nie umieszczała faktury ani paragonu. A jeśli naprawdę chcesz, możesz uzgodnić z hurtownią, żeby dołączała faktury, paragony do paczki, ale tylko i wyłącznie wtedy, jeśli wcześniej to ustalicie, że będzie to twoja cena, a nie cena hurtowni. Jednak na początku najprościej będzie, jeśli to ty wyślesz fakturę klientowi mailem bez komplikacji. Wtedy masz wszystko pod kontrolą. Najważniejsze jest to, żeby klient miał zawsze jakiś dowód zakupu. Zwroty i hurtownie. Zwroty, czyli temat, który odstrasza większość początkujących osób i przez to spora część początkujących sprzedawców rezygnuje z dropa. I szczerze, wynika to tylko i wyłącznie z niezrozumienia, bo w rzeczywistości nie jest to tak skomplikowane.
Już tłumaczę Ci, jak to wszystko działa. Najpierw samo prawo konsumenta, czyli w jakich przypadkach klient może zwrócić produkt. Jeśli klient kupuje coś na Twoim sklepie, to zgodnie z prawem ma minimum 14 dni na zwrot towaru bez podania przyczyny. Po prostu ma prawo zwrócić produkt bez względu na okoliczności. Z tym, że są pewne wyjątki. Przykładowo w produktach cyfrowych możesz ograniczyć to prawo dosłownie pozbywając się problemu zwrotów, zamieszczając odpowiedni fragment w regulaminie oraz checkbox w koszyku. W przypadku standardowych produktów fizycznych 14 dni na zwrot to prawny obowiązek i takie minimum, a próby wyłączania możliwości zwrotów są tak czy tak złym pomysłem, bo mało kto kupi coś przez internet, gdy nie ma opcji ewentualnego zwrotu. Wygląda to po prostu jak scam. Pytanie, co zrobić, aby poradzić sobie ze zwrotami i uniknąć komplikacji? Po pierwsze, jasno opisz zwroty w regulaminie. Ile dni na zwrot? Kto ponosi koszt przesyłki zwrotnej? Czyli możesz zamieścić taki fragment, że klient ma 14 dni na odstąpienie od umowy i koszt przesyłki zwrotnej ponosi kupujący. To Cię chroni i daje jasne zasady dla klientów. Po drugie, pomyśl, co sprzedajesz. Niektóre kategorie produktów mają naturalnie większy odsetek zwrotów. Przykładowo, takie kategorie jak ubrania, obuwie, tania chińska elektronika i produkty szklane będą zwracały się najczęściej. Dlatego, jeśli chcesz ograniczyć zwroty do minimum, unikaj sprzedaży w tych właśnie kategoriach. I po trzecie, nie sprzedawaj podróbek. To jest w miarę oczywiste dla większości, ale warto o tym wspomnieć. Bo nawet jeśli uda Ci się coś sprzedać i klient po 14 dniach nie zauważy, to prędzej czy później możesz mieć naprawdę poważne problemy, bo to jest po prostu nielegalne. I teraz najważniejsza rzecz, czyli jak obsługiwać zwroty. Tutaj są dwa scenariusze. Hurtownia przyjmuje zwroty i to jest poniekąd wersja idealna, bo wtedy tylko ty pośredniczysz, a hurtownia obsługuje zwrot. Drugi scenariusz, hurtownia nie przyjmuje zwrotów. W takim przypadku musisz to ogarnąć samodzielnie. Ale spokojnie, możesz przyjąć zwrot na swój adres i wystawić produkt ponownie na sprzedaż. Czy to na własnym sklepie, czy to na marketplace'ach. Po prostu w tym jednym przypadku to ty wyślesz produkt bezpośrednio do klienta. A jeśli jest coś uszkodzone lub zwrócone w gorszym stanie, Raczej nie ma co się kłócić z klientem. W takim przypadku wystawiasz produkt na innej platformie jako uszkodzone, używane, co praktycznie się nie zdarza, a jak już, to w skrajnych przypadkach. Najważniejsze to nie panikować. Zwroty to nie jest koniec świata ani jakiś spory problem, bo to jest część biznesu sprzedaży internetowej nie tylko w dropie. Tak jak w inwestowaniu. Czasem rynek idzie w górę, czasem w dół, tak w dropshippingu czasem są zwroty, a czasem nie ma. I musisz to po prostu przyjąć na klatę, sobie z tym poradzić. Bo tak działają ci, którzy rzeczywiście zarabiają na dropshippingu, szukają rozwiązań zamiast problemów. Jak widzisz, te wszystkie trzy elementy, które odstraszają większość początkujących, przestają być jakimkolwiek problemem, jeśli tylko wiesz, jak sobie z nimi poradzić. Ty po tym filmie masz dosłownie wszystko, czego potrzebujesz, aby rozwiązać każdy największy problem w dropshippingu. Nie musisz na początku zakładać firmy ani płacić podatków. Twoim jedynym zadaniem teraz jest rozpoczęcie sprzedaży. Masz wszystkie potrzebne informacje i wiesz, jak podejść do tego świadomie, na spokojnie i bez stresu. Tak naprawdę, bez względu na to, czy jesteś początkujący i chciałeś rozwiać wątpliwości, czy już działasz i szukałeś rozwiązania konkretnego problemu, w każdej z tych sytuacji masz teraz wiedzę, która pomoże Ci działać dalej. Dzięki temu nie zrezygnujesz tylko dlatego, że coś wydawało Ci się trudne. Jeśli dopiero zaczynasz dropshipping, to oprócz wiedzy potrzebujesz także miejsca, w którym będziesz sprzedawać. Dlatego wejdź na stronę ecomfly, wybierz odpowiedni pakiet i stwórz własny sklep dosłownie jednym kliknięciem. Otrzymasz także dostęp do kursu Rozwój sklepu, w którym dowiesz się, jak rozwinąć własny sklep i zacząć sprzedaż krok po kroku. Link do platformy ecomfly znajdziesz w opisie tego filmu. A jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy i znalazłeś odpowiedź na jakąkolwiek wątpliwość, to mam do Ciebie tylko jedną prośbę. Zasubskrybuj ten kanał i oczekuj na kolejne wartościowe materiały, które pomogą Ci w rozwoju biznesu e-commerce. Ja, jak zawsze, liczę na Twój sukces.